Siemanko, jestem oczywiście Polish Warrior, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gościnnie jeden na jeden na boksach z Kebciem.
Witam, witam.
No i zagramy tak jak było z Paczolem, boksy do dziesięciu. Yy, no i co, i w sumie możemy chyba zaczynać.
Możemy dokładnie. Dobra, to idź na swoją stronę, ty.
A, no, no.
Ha.
Chodź do rogu i...
Ja się zboksowałem.
Dobra. trzy, dwa, jeden, dawaj.
A, trochę za szybko wystartowałem, a to jest nieważne.
W ogóle bez rozgrzewki.
Ja też pierwszy raz odpaliłem w ogóle Fortnite'a dzisiaj. Holy shit. Właśnie, bo to jest wszystko twoje, kurde.
O.
Ojej.
Ale jak już nagrałem... A... Jak już z paroma youtuberami nagrałem, to ci powiem, że już się tak nie stresuję. Na początku ci...
Ja też się kiedyś stresowałem.
To, to, był ma, to była masakra na samym początku. Nice.
<laughs> O, jest, to była najgłupsza edycja.
<laughs>
<laughs> O kurde. Ale jest rano. Znaczy, no już jest piętnasta, ale jest rano.
No ja wstałem o trzynastej, także... <laughs>
No ja o dwunastej. Znaczy w sumie wstałem o siódmej. O siódmej.
Ojej. W ogóle możesz być pierwszą osoba, osobą, która wygra, bo z Sugarem y, wygrałem, z Paczolem wygrałem. Zobaczymy, jak będzie z tobą.
Nie, dobra, to full focus, nie no.
A!
Ty, ale żeś mi pranka zrobił. To ja też sobie zrobię pranka.
O, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, wychodzę.
Nie, dobra.
<laughs>
Pogrążenie. Pogrążenie, widzowie. <laughs> Ja pierdzielę. Ale już się wystraszyłem, bo ten kilof tak dziwnie wygląda. Jak go wyciągasz, to masz taki delay dziwny.
No i ta, ja też nie, ogo- nie ogarnąłem właśnie, że ty masz kilo w ogóle w ręce.
<laughs> No, on jest to tak dziwnie wygląda. Ojej.
Dobra, to jeden jeden. Boże, co ja zrobiłem teraz?
Gdzie ty jesteś? Ale miałem laga, ping mi podskoczył. Byłem zdziwiony trochę. To jest... Czekaj, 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 lagi, lagi, lagi.
Ej, dobra, dobra, dobra. Sorry, sorry.
Jasna sprawa. Dobra, już możemy się klepać, dawaj.
Dobra. No to wróciłem.
Ale żeś pompę dostał. Ja dostałem mniejszą, bo sześćdziesiąt H P. Nie, dobra, takie coś zmisować. Wstyd, wstyd. Jest ten głupi błąd, że tutaj pokazuje, że...
Aj, za, za bardzo to przewidziałem.
Że głupi jest błąd, że twoje ściany są moje, tak mi pisze czasami, jak tak się szybko popatrzę.
No nie, no ty... Dobra. Nie gra.
No beka w chuj.
Nie, dobra. <laughs>
Nie, nie gramy z nim. <laughs>
Do dziesięciu gramy? Czyli do pięciu wygranych.
Tak.
To jest ekran boli.
Znaczy, w sensie, yy, ogólnie do, do dziesięciu punktów możemy zagrać w sumie.
Do pięciu wygranych.
Bo tak to mega szybko zleci. To pierwszy po prostu dziesięć punktów zdobędzie.
Dobra.
Ja, co ja robię? Ale gram jak gówno teraz.
O kurde. Holy shit. <laughs>
Nie wiem, czy widziałeś, jak grałem z Paczolem, a jak gram teraz.
No właśnie coś tam widziałem, jak z Paczolem grałeś. Ale z Sugarem nie widziałem. Może po prostu słabych przeciwników dobrałeś.
Przecież... A.
Nie no, Paczola. O Jezu.
No przecież ja...
O Jezu, ekwipunek wyciągnąłem. Ale lufę dostał, co?
No. sto sześćdziesiąt.
A ja tam sto dwadzieścia.
Ale ja wiem, co ty zrobisz, ale i tak pierwszy zawsze.
No i pokazywał, że to jest moje. I widzisz, bym przez to się wywalił.
Wow, twoja ściana.
Głupia, głupi błąd. <laughs> O kurde.
Oj, to jest chyba pierwsza przegrana i to taka mega łatwa.
Oj.
<laughs>
<laughs> Ojej.
Ty, ale nie spodziewałem się tak, kurde. No ale widzowie, to tylko dlatego, że bez rozgrzewki, pamiętajcie.
No, no jest rano.
<laughs>
Tak, tak, tak.
Nie, to za bardzo dojeżdżasz, muszę zaraz. W sumie właśnie o pytankach zapomniałem, więc w sumie pierwsze pytanko ci zadam. Yy, dlaczego akurat yy, skin ryba, w sensie, no... Dlaczego ten, no...
Skin ryba?
Dlaczego ci się tak spodobał ten skin, dlaczego nim ciągle grasz i tym podobne.
E, hmm, to jest trudne pytanie, ale no generalnie... O Jezu, flagi mam. Ryba jest śmieszna po prostu. No, ryba mnie rozśmieszała za... O ty kurde. Nie, ping mam, ping mam. Sekunda. Ale po prostu zawsze ryba mnie rozśmieszała. Zawsze ryba mnie rozśmieszała. Strasznie mi się podoba ten skin. No nie powiesz mi, że nie jest śmieszny, no. Czekaj, weź mnie, nie bij, nie bij mnie, nie bij mnie.
<laughs> Sam kupiłem dlatego rybkę.
Czekaj, nie bij mnie. Nie bij mnie. Patrz, patrz mi w oczy i patrz, no. Czy, no taki on jest śmieszny, taki fajna ryba. Dobra, idę już stąd, zabuduj się tam. Czekaj, bo tam twoja moja ściana.
No dobra, dawaj.
Piękny, piękny skin. Mi się podoba strasznie ryba, no i po prostu dlatego, że jest śmieszna.
To jeszcze.
Dlatego, dlatego.
Kolejne pytanie dawaj. Czy masz tylko jedno?
No to kolejne pytanko, no to w sumie yy, kto według ciebie z H N S jest po- najlepszy? To- No.
No mi się wydaje, że na Winter Royale stwierdzimy, dlatego że, no wiecie, to jest trudno ocenić, kto jest najlepszy. Yy, aktualnie jeśli patrzymy na wyniki, no to ja jestem najlepszy, nie? Bo tam Sugar jeszcze wyników nie ma, ale pewnie zrobi na Winter Royale, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No ja, ja sam mogę jak na razie potwierdzić, że w sumie z tobą mi najtrudniej się gra.
O Jezu, dostałem lufę.
Że...
I zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie, nie? Bo budowanie o niczym nie oznacza nic. Tutaj, no Fortnite, jak mamy na przykład Psalma, nie?
No to...
On na całym World Cupie zrobił chyba cztery fragi, a top dwa zajął, drugie miejsce, wygrał dwa miliony dolarów. A Buga, na to, Buga zrobił prawie ile? Chyba trzydzieści fragów, coś takiego, dwadzieścia. To jest przeogromna różnica.
No to...
I dlatego tutaj... Oj. Znów mam blaki, nie wiem co jest, a to jest nieważne.
Możesz tak naprawdę wykampić.
Nie ścina mnie na Discordzie?
Yy, znaczy teraz nie, ale wcześniej cię ścięło raz, ale to tam się wytnie.
O Jezu, jakie lagi, ty.
Gdzie ty jesteś?
No dobre pytanie. O, muszę cię teraz jakoś... O dobra, mam, nie mam pingu.
To w sumie z- zadam ci teraz pytanko następne.
To raszuję.
Yy, kto będzie twoim duo partnerem na Winter Royale?
Sixon, Sixon, kiedyś z nim już grałem duo i teraz znów spróbujemy. Zobaczymy, jak to będzie, bo Sixon ma generalnie problemy z ręką i nie może dużo grać. Jeszcze w ogóle nic nie trenowaliśmy jeszcze, jeśli chodzi o Winter Royala, ale ja jestem dobrych myśli i mi się wydaje, że nam wyjdzie ten Winter Royale. Mi się wydaje, że na chillku pokażemy, pokażemy ten, pokażemy swoją umiejętność, jak tak to mogę nazwać.
To powodzonka, powodzonka.
Kurde.
Ładnie.
Ten ping, to jest przewalone. Nie wiem, dlaczego mam ping, szczerze mówiąc.
Wow, się wystraszyłem.
O, i pan, ja, ja nawet nie wiedziałem, ja, ja nawet nie widziałem ciebie. Przez ping znów przegrywam, no nie.
cztery trzy.
Nie wiem dlaczego. Coś jest nie tak.
No ale Kepcio najlepszy, no Kepcio najlepszy mogę powiedzieć. Z Sugarem, yy, znaczy z Sugarem graliśmy w sumie do czterech i to graliśmy yy, o dziesięć złotych ogólnie u niego na streamie. Yy, a na odcinku graliśmy zwykłe jeden na jeden. <laughs> O dziesięć złotych to kurde grube pieniążki jednak były. To cztery jeden mi się udało wygrać na boksach, ale na jeden na jeden takim zwykłym na przykład przegrałem, nie? Więc to też... Ale z Sugarem to mamy naprawdę...
Ora. Nie, dobra, nie, nie, dobra, nie, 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 to jest jakieś...
O! Yes!
Przecież to jest jakieś, nie wiem, no nieporozumienie. Przecież przegrywam chyba teraz.
<laughs> Nie, remis.
Przez ten internet, no nie.
cztery cztery.
No nie.
cztery cztery jest.
Co za pech, co za pech.
<laughs>
Nie, dobra, teraz full tryhard, full tryhard.
No.
Nie no, to jest twoje, no jeszcze edytować się mogę, mam ping znów. Ale dobra. Co to za ucieczka? Oj, ping mam.
O Boże, trzydzieści dostałem.
Już pewnie, <laughs> no nie no. Ping mam znów. No nie, nie wiem dlaczego, naprawdę, przed chwilą było wszystko dobrze, teraz coś się zaczęło.
Co? Pokazywało mi, że moja ściana.
No mówię, to jest taki błąd.
Ale mam... Oj, widzowie.
Ja pierdzielę.
A z Paczolem nawet nie wiem, ile było, szczerze. Jaki wynik, bo...
No ale patrzą nie gra, nie?
No tak, y, my tam mieliśmy grać w ogóle do dziesięciu, a tak nam się fajnie grało, że film wyszedł trzydziestominutowy i graliśmy chyba y, do trzydziestu, <laughs> także...
O kurde.
No, bo...
To aż tyle pytań było?
Znaczy nie pytań, tylko po prostu gadaliśmy sobie tak, tak o, nie?
A, rozumiem, rozumiem.
I jakoś tak w sumie spoko ta gadka była, gadaliśmy też na takie w sumie fajne tematy, więc Paczol powiedział, że w sumie mogę to dodać do filmu, więc dodaliśmy i wyszło trzydzieści minut. Także...
No i pompa trzydzieści dwa.
O, chyba R I P będę miał i tak, bo nie mam potek w ogóle. Jeszcze twoje ściany to są, co?
Ja mam takie lagi, że ja ci, ja, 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 ty, jak ty, ja nawet nie wiedziałem, że ty mnie zabijasz, nie?
Oj.
Takie lagi mam, takie lagi mam, nie wiem co jest naprawdę.
<laughs>
Jestem zirytowany.
Będą pisać, że zwalasz na ping pewnie.
A to nie, nie, nie widzę, naprawdę są lagi. Są przepotężne lagi. Może jakiś serwer brazylijski wybrałeś, czekaj, sprawdź.
<laughs>
Że ja nie wiem, no kurde. siedemdziesiąt pingu mam.
Te kilofy to był przypadek.
No ta, przypadek, nie, no dobra.
<laughs>
Nie wiem, co się stało dostawcy, ale naprawdę on leci ze mną.
O, o, o. Co? No i znowu mi pokazuje, że to jest... A, A dwieście!
Oj, nie.
Wow, jak ty nie dostałeś?
O, teraz mi ping zszedł. Ja tak szedł, to ja robię, dojeżdżam ciebie. <laughs> Ale ryba się wściekła i znów miałem ping.
Jak?
No dobra.
No, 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 nie!
O Jezu.
No jak to twoje ściany są? Dobra.
O Jezu. Jakby nie...
Szat... Wy to... <laughs> Wy to widzieliście, widzowie. Pokazywało mi normalnie G edytuj na ścianie i nagle ty ją edytujesz, no.
<laughs> Piękna sprawa.
O nie, subów nie włączyłem, mi suby przychodzą. Najgorzej. Ale myślałem, że grasz mniej więcej tak jak w sumie Sugar, na takim poziomie. A się zdziwiłem, zdziwiłem się. Nie ukrywam. Mega dobrze ci idzie.
O Jezu.
No i znowu niezłe, niezłe G edytuj.
A ja w ogóle ryby nie zjadłem, dlatego już dostałem na biało. Myślałem, że taką lufę mi dałeś.
Mm.
O, był teraz laku, nie?
Dobra, nice.
O Jezu, Anaki, to przeskoczyłeś przez schody. W tym sezonie to jest tak głupie, że teraz zamiast schodzić pod, bo chyba kiedyś wywalał cię pod schody, jak były żółte, to teraz się wala nad. Tak, tak, tak mi się wydaje, że teraz tak jest.
Mhm.
Że kiedyś tak było. Na pewno coś z tym zmienili, ale nie wiem, czy tak jak mówię.
Dobra, no to jest osiem sześć, tak? Masz sześć fragów?
No, a ty?
Yy, no ja mam osiem, no to dwa punkciki i wygrana. Dobra, dziewięć.
Musiałem się wlecieć. Dobra, <clears throat> teraz full focus. A?
Ojej.
Co to, co? Chciałeś porobić szefa, nie, nie, nie. <laughs> Ojej.
<laughs>
Jest siedem, siedem, dziewięć, <clears throat> siedem.
dziewięć, no. No widziałem tylko ten twój łeb, ale...
Rybi łeb, jak to Sugar kiedyś powiedział na mnie.
<laughs> Co? Twój dasz! Dobra, no i przez taki...
Nie, dziesięć H P masz. Łatwo.
Kurde, no nie zaliczamy, nie zaliczamy, no lagi miałem.
Ta, nie zaliczamy.
<laughs>
Nie, nie, ale... Ja naprawdę mam lagi. Teraz to w ogóle się odpaliły lagi takie, że to szok. No nic nie mogę zrobić.
O, dwieście! dwieście.
Nic nie mogę zrobić. No niestety.
No, nie ukrywajmy, widzę, wygrał lepszy, tak? <laughs>
No. Dokładnie mi wygram lepszy. Będzie trzeba kiedyś zrobić rewanż. No niestety widzowie.
Także jak chcecie rewanż z Kepciem, to możecie napisać w komentarzu. I czy chcielibyście zobaczyć rewanż na jeden na jeden, czy może jednak na boksach znowu. Także Kepcie, co ty byś proponował? Boksy czy jeden na jeden?
Hmm. To i to.
To i to, no to w sumie można będzie zrobić pięć, do pięciu boksy, do pięciu jeden na jeden.
Dokładnie.
Także dobra. Dzięki za oglądanie, napiszcie jeszcze jakiego chcecie no, y, następnego streamera, youtubera. Mo możesz Kepcie zaproponować kogoś, tak jak patrzę, dwie osoby.
Mogę zaproponować?
Dwie osoby, no.
E, to ja zaproponuję... Hmm, kogo można to zaproponować? zaproponować? Jacoba przez dwa O. Tego z konsoli.
Yy, aha, no, no, no.
Jacoba.
Dobra. I jeszcze kogoś?
Ja go zaproponuję.
Dwie osoby.
A mo mogę dwie osoby? To Jacoba i... Kogo jeszcze? I... E, Radowitego. A był już.
No dobra, no to... Nie, Radowity nie był, Radowity nie był.
Czy nie był?
Był Paczol, Paczol i Sugar był.
A to Radowitego. A to Radowitego jest.
Dobra. Dobra, no to jak chcecie Radowitego, to hashtag Radowity. Jak chcecie Jacoba, y, tego z konsoli, to hashtag Jacob. Także dobra, dzięki za oglądanie, dzięki Kepcie za wystąpienie. I co, no i może widzimy się w rewanżu, także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się do następnego filmu, cześć i piona!
Trzymajcie się.